Jestem bardzo ciekawy mojego rezultatu i no mojego podejścia, no. Także taka, ta, taka to jest historia. Zobaczymy, jak to wszystko w praniu wyjdzie i no ogólnie ludzie są z tego zadowoleni. Ja mówię, ja widziałem w książce serwisowej dokładnie taki sam zestaw i dziwiłem się, że u nas takie, takie ciśnienie, <laughs> takie ciśnienie, kurczę, robią na, na to, żeby jeździć na kombajny, sprawdzać, yy, robić próżni i tak dalej. Okej, dobra, wszystko się zgadza, próżnia, wiemy, co jest grane, to wyciąga wodę i tak dalej. Yy, ale to po prostu to się łączy po, podobno z tlenem i nie ma żadnego problemu, więc to jest tak, prze, tak wyprodukowane, żeby nie mieć właśnie jaj. Wydaje mi się, że cały ten ambaras, no tak się powinno robić ogólnie z tą próżnią, bo ja wiem, bo jak to lodówki czy coś e, przywracałem do życia, no to tak się dzieje, ale no z drugiej strony dlaczego takie zestawy w Stanach na przykład sprzedają, tak? I to mnie strasznie zastanawiało, dlaczego właśnie taki zestaw można sobie kupić w, w Biedronce i można sobie dopełnić e, samemu. No, to było strasznie ciekawe dla mnie i to też jest jeden z powodów, e, dlaczego po prostu sam chcę to zrobić. E, po prostu obalić jakiś mit. E, raz już mi mówili w serwisie, że czegoś tam nie ma. Miałem wątpliwości co do tego, czy samochód będzie dobrze naprawiany przeze mnie. Ja, jeżeli chodzi o mechanikę, nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o swoją pracę przy samochodzie. Tak się wydaje, że klimat to jest jakiś taki temat czarodziejski. Na pewno jest, bo yy, no trzeba się znać, no ja nie powiem, ale to skoro wcześniej już było przez fachowca sprawdzane i ten układ działał, no to ja obstawiam na nieszczelność i, i te wszystkie historie, co teraz opowiedziałem, to po prostu mnie pchają do tego, żeby to, to, to załatwić samemu już w końcu, no bo jednak jednak co, to gościu z polecenia, co najlepsze, ale no nikt nie ma romansu na to, żeby samochód stał na placu dwa trzy dni, żeby ciśnienia sprawdzać i e, napuszczają na jeden sezon, e, pojeżdżą ludzie nad morze, pojadą, zaraz zimno jest i w dupie i za rok kolejna, kolejny serwis klimy i każdy tam myśli, że tak musi być. Podobno, o, czysty przykład u mojego brachola, on miał samochód po, po, po dzwonie kupiony. Yy, to jest B M W, kurczę, E trzydzieści dziewięć, piątka, dwa trzy rok. Yy, tam miał skraplacz do dokupienia, no cały w ogóle przód był tam przyprasowany, pocałował w coś ten samochód. Yy, nie, że tam ostro, ale to jednak było pokiereszowane, powymieniane tego śmego. Yy, Podokupowane braki do, do klimy też między innymi. Dobrze nabita klima, dobrze zrobiona przez dobrego gościa. Yy, czynnika chyba chłopak nie wymieniał, kurde, przez pięć lat. Jakaś, jakaś dobitka by tam musiała być do tego układu na pewno, ale co nie zapytam po sezonie, a teraz też zapytam w tym, co nie zapytam po, po sezonie, jak się klima sprawowała, wszystko elegancko. Więc można, można to zrobić, ale nikt nie ma takiego, takiej melodii, żeby podejść do tego chyba normalnie, ja nie wiem. Golono strzyżono na tej zasadzie, no. Także to są te powody, dla których, kurde, ja jestem skłonny zaryzykować trzy paki. Wszystko jest, uszczelniacz jest, marki dobre, te czynniki ludzie chwalą. To, to sprawdzone, to samo przez się, bo to wiadomo, firma nie od dziś i nie krzak, więc samo to, że, że tutaj jest te, te, te okno rewizyjne, to to mnie zastanawia, że to jest ciekawa sprawa. Ja nie miałem w Chinolu tego. No to tutaj musi być coś widać. To też jest ciekawa sprawa, mówię. No on się trochę różni niż mój, ale to chyba trzeba będzie coś zaślepić. Ja muszę zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie, bo ten czujnik muszę przepiąć. Ale to wszystko będzie badane, sprawdzane, wstawiane i tak dalej. Także, także tak to jest. Zaraz, co my tu mamy? O, tu mi chyba czujnik wejdzie, z tego co pamiętam. A tutaj też coś jest, a, a u mnie tego nie ma. Ale to się dojdzie z tym wszystkim. Coś, coś na pewno trzeba by, by, by... O, nie wiem tylko jak to zaślepić. No dobra, będę patrzył, no. Było napisane według katalogu, że pasi, no to musi pasić, kurwa, już komuś trzeba zaufać. Dobra, yy, to tyle.